Jak zrobić dobrze loda? Dawaj trzy rady. Pierwsza rada. Nastawienie psychiczne, gdyż generalnie problem kobiet jest taki, że my robimy loda za karę. On mówi, zrób mi laskę, a wy robicie tak. Nie. Otóż, żeby zrobić dobrze laskę, trzeba się z niej cieszyć. A trzeba się z niej cieszyć, kiedy ma się do niej odpowiednie podejście. Moje drogie panie, w momencie, kiedy robicie laskę swojemu facetowi, trzymacie w ustach jego cały świat. On się robi taki, mentalnie oczywiście, bo fizycznie robi się trochę większy. Zależy jaki. Dobra, w to akurat nie będę wnikać. Więc pierwsza rzecz, słuchajcie, to jest nastawienie psychiczne na zasadzie, że ja mu zrobię taką pałkę, że w przeciągu 1,5 minuty tak go rozwalę. Mamo, w ogóle idź stąd, bo twoje dziecko teraz mówi o robieniu laski, nie? To się już wyłącz, bo ja zobaczę, że ty zniknęłaś. No, więc jeżeli weźmiecie pod uwagę, a to ja ci zaraz pokażę, jak należy dobrze zrobić pałkę, to to jest pierwszy krok do sukcesu. Drugi krok do sukcesu to jest proponuję poćwiczyć brak odruchu wymiotnego. I tu mówię całkiem poważnie. Głównym problemem kobiet jest to, że robią loda tylko tyle. No. Jak mamy tyle, to mamy zrobić tyle, jak mamy tyle, to tyle, a jak tyle, no to cóż, mamy problem. Więc proponuję, druga moja złota rada, proponuję poćwiczyć brak odruchu wymiotnego. I trzecia, pogadać ze swoim facetem, żeby on wydawał polecenia, bo to wy będziecie robić laskę, tak by the way. On będzie miał akurat gówno do powiedzenia, przepraszam mamo, on będzie miał akurat niewiele do powiedzenia w tej kwestii, ale w momencie, kiedy wy, na przykład on wam położy rękę na głowie, tak, i będziecie czuły, że szybciej, to jak zrobicie to szybciej, to on skończy w minutę, jak zrobicie to wolniej, to skończy w dwie. Ale jak na przykład będziecie wiedziały, że on już dochodzi i mu w ogóle zwolnicie i przestaniecie, zobaczycie, jaki szlag go trafi. Najlepsze uczucie na świecie. Odpowiedziałam na pytanie trzy rady, jak dobrze zrobić laskę. Pierwsza jest najważniejsza. Nastawcie się na to, że chcecie mu pokazać, kto tu rządzi. O tak będzie.